Wszystko, czego pragnę, pragnę dzisiaj ciebie. Pragnę, żebyś czuła ze mną się jak w niebie. Z tobą dziś chcę latać i piąć się do góry. Razem rozgonimy wszystkie szare chmury. Ja dla ciebie, skarbie, będę burzył mury. Będę ciebie czytać jak szkolne lektury. Będę cię pocieszać po twoich porażkach. Nie pozwolę na to, byś tkwiła w potrzaskach. Chodź, zawalczmy dziś o siebie, chodź, niech ta miłość nas rozgrzeje, chodź i nie pozwól dłużej czekać, chodź, już nie mogę dłużej zwlekać.